Dzień dobry, zapraszam Was do zwiedzania Torunia z nami. To są podziemia naszego hotelu Eter. Chłopaki uczą się <laughs> grać w bilarda. Słuchajcie, ja tutaj pokażę Wam tylko takie małe fragmenty, które myśmy zwiedzili, które wydają mi się odpowiednie do zwiedzania z dziećmi. No i nie męczące, wiecie, o co chodzi. To jest widok na rzekę, na Wisłę z ruin Zamku Krzyżackiego. Żałuję, że nie nagrałam jeszcze podziemi, bo tam jest sala strachów i naśmieliśmy się, wystraszyliśmy się, a później się sami siebie śmieliśmy. Ale no cóż, wydaje mi się, że to, co teraz widzicie, jest wystarczająco ciekawe. To jest Krzywa Wieża, którą również warto zwiedzić. Aczkolwiek ja nie weszłam, nie miałam odwagi, ale chłopacy stwierdzili, że faktycznie jak się idzie po schodach, to ściąga na jedną stronę, także jest na pewno bardzo krzywa. Teraz będzie rejs po rzece, po Wiśle, podczas którego można posłuchać historii Torunia, o tym, co się z nim działo, co się z nim dzieje, co warto zjeść, co warto wypić w Toruniu. Moim zdaniem jest to jedno z pierwszych miejsc, które my w ogóle powinniśmy zwiedzić, posłuchać, a później dopiero wziąć się za takie, wiecie, porządne, grube zwiedzanie miasta. Tak, tutaj chciałam nagrać Wam, wiecie, most od dołu, ale no niestety nie wyszło mi, bo jak na złość kamera coś mi tam zaczęła nawalać, no i niestety nie wyszło. Nie wypaliło to. Tutaj już plac ratuszowy, ratusz i bardzo ważna osoba w tym mieście, czyli Mikołaj Kopernik. Ale to tylko tak chwilowo nagrałam. A to jest zoo. Słuchajcie, to jest jedno z najlepszych zoo, w którym byłam. Co prawda tu największe zwierzę to jest niedźwiedź, ale chodzi o to, jaka tam jest atmosfera, jak tam jest sympatycznie, jak tam są sympatyczni ludzie. Zwierzęta nie są pochowane, wszystkie zwierzaki widać, to jest bardzo, bardzo ważne. Ceny też są przystępne, można nakarmić owce i kozy. Słuchajcie, naprawdę jestem zachwycona z tego, co tam mogliśmy zobaczyć.
Także króla Juliana widzieliśmy, teraz planetarium. My byliśmy na bazie Marsa i kupiliśmy bilet na ten film na górze, na kopule, który się ogląda pod kopułą. Ale powiem Wam, że była przerwa godziny, więc wyszliśmy do Sweetfactory, kupiliśmy sobie żelki. Bardzo fajnie było, bardzo <laughs> byliśmy zadowoleni i poszliśmy jeszcze na kawkę do Grand Cafe. Przesympatyczne miejsce, cichutko. No i tutaj szybki tylko taki fragmencik właśnie z planetarium, bo niestety nie można było nagrywać. Słuchajcie, pokazuję Wam tutaj wszystkie pamiątki, które kupiliśmy w Toruniu. Tutaj mam pocztówki, które kupiliśmy i <laughs> nie wysłaliśmy, bo były zamknięte poczty. No trudno, życie. Z widokami Torunia, z Kopernikiem, wiadomo. Akurat ten widok widzieliśmy właśnie z rzeki. Słuchajcie, dla taty wzięłam bryloczek z Toruniem, żeby miał jakąś pamiąteczkę również. Magnesy, wiadomo, no magnesy zawsze się kupuje na pamiątkę. Z Toruniem, przesłodkie ciasteczko, znaczy pierniczek w kształcie serduszka. A propos pierniczków, to jest pierniczek, który był u nas w pokoju na poduszkach z restauracji Esencja Eter, hotel, restauracja hotelowa Esencja. Pierniczki, takie typowo pierniczki toruńskie, przepyszne. Słuchajcie, te pierniczki, które my kupujemy w paczuszkach, są zupełnie inne. Te na wagę były delicious. Sweetfactory, oczywiście żelki, stado żel. No, słuchajcie, mój pan życie uwielbia. Kupiłam piwo toruńskie, to jest akurat z miodem. Mam jeszcze kupione z piernikiem dla taty, żeby spróbował, jak smakuje piernikowe piwo.
Pamiątki. No tutaj serduszko, wiadomo, jeszcze jeden magnes. Tutaj pamiątki też z planetarium. Dwa magnesy i taka zakładka, nie wiem. No i pamiątki młodego, które są po prostu... <laughs> Wiecie, jak to jest. Dziecko idzie po mieście i zawsze coś tam sobie wypatrzy, coś chce kupić. No i w ten sposób właśnie zdobył tą piłkę. To jest taka ala kostka Rubika, tylko piłeczka. Każda kuleczka musi w odpowiednim miejscu się znaleźć kolorystycznie. Nożyk. Ja nie wiem w ogóle, co to za faza na te nożyki, ale już ma drugi z Torunia. Proszę bardzo, piękny. Dwa razy Hagi Wagi, proszę bardzo. Zielony i czerwony, no po prostu kosmos z tymi, no właśnie kosmos z tymi miśkami. Także tak. No i tutaj są zakupy typowo ze smyka. Spodenki, bo miał się chluptać w tym, no, jest tam takie piernikowe miasteczko, więc wiecie, miał się tam kopać, ale no nic z tego nie wyszło. Fortnite, jak on się nazywa? Fortnite, Jezu, pistolet, Boże. Dwa długopisy z Star Warsów, bo mamy teraz, jesteśmy właśnie na etapie Star Wars. Mazaki z klocków Lego 100 zł, słuchajcie, 100 zł, 12 mazaków, po prostu masakra jakaś. No i właśnie gra Star Wars i klocki Star Wars, Lego Star Wars, po prostu. No ale nic to. Cieszył się niesamowicie. Ten statek latający zbudował już jeszcze tam w hotelu. To na nogach stojące dopiero w domu. Także tak wyglądają zakupy. A jeszcze moja Sephora, ale na Sephorę poświęcę chyba osobny odcinek, żeby Wam pokazać, co tam mam w środku. Ja oczywiście nie mogłam się powstrzymać i najnowszą chudę, tą dużą, zakupiłam. Rose Quartz, po prostu my English. I tak wyglądają zakupy. No to pa!